Pokazywać paszportu w Kuźnicach, bo właśnie hrabia Władysław Zamoyski ze swoimi kolegami e, zakupili ten zakątek Tatr, bo bardzo chcieli, Węgrzy na to mieli też ochotę, e, na Morskie Oko e, i tam e, po różnych bojach, powiedzmy w cudzysłowie, udało się zakupić i, i Morskie Oko, i Kuźnice są po stronie polskiej. Ale te Kuźnice zakupione właśnie przez hrabiego Władysława Zamoyskiego e, zostały dla nas, tak jak i dobra kórnickie w Wielkopolsce koło Poznania, które też były w rękach rodziny Władysława hrabiego Zamoyskiego, też pozostały właśnie w rękach polskich, to znaczy się przechodzą wszystkim nam, wszystko z tych dóbr możemy korzystać. I tak właśnie jest z Kuźnicami. A w Kuźnicach mama hrabiego Władysława Zamoyskiego, Jadwiga z Działyńskich, prowadziła szkołę, która się nazywała właśnie Szkołą Cepciu. Tak nazywał, nazywali te panie, te kobiety, te dziewczęta, te dorosłe kobiety, które uczyły się właśnie w tej szkole Jadwigi z Działyńskich Zamojskiej, a ona uczyła podstawowych robót, tych, których każda baba w domu powinna umieć, bo żadno w tej nie chodziła do roboty. Tu przecież zresztą nie było fabryk, dużych zakładów pracy, stąd każda matka prowadziła dom. A wiecie, że baba w domu ma siedemdziesiąt siedem zawodów. Bo musi być i sprzątaczką, i kucharką, i to się musi uczyć, no to szwaczka jakoś by to spasowała. Ale to wszystko ta jedna baba robi sama. Stąd e, ta e, pani Jadwiga e, z Działyńskich Zamojsko, która ich to uczyła, spowodowała, że nasze gaździny, gaździny z koła gospodyń wiejskich z Kościelisk, właśnie dziś ubrały się, o, właśnie idzie hrabino, idzie generałowo Jadwiga z Działyńskich e, Zamojska, to prywatna Jabłonka, dziś się przepięknie właśnie ubrała za generałową e, Zamojską, a wszystkie gaździny z koła gospodyń wyglądają właśnie jak cepciule, czyli te uczennice naszej generałowej. A ten rok e, Sejm wyznaczył właśnie rokiem
Generałowej Jadwigi Zamojskiej, stulecie jej śmierci. Stąd, moi kochani, e, to, co się tu dzieje, jest związane właśnie z generałową.
Ale widzę tu rodzinę, rodzinę naszego znanego Bacę.
Bace z Kuźnic właśnie, o których mowa, bo skoro opowiadali o Kuźnicach, to tam Andrzej Staszyn Furtek bacuje, a tu jego siostra spaceruje. Pozdrawiamy bardzo serdecznie. Moment, moi kochani, inną bacową teraz do niej podjedziemy, bo dopiero jak powiedziała za na które stoi dopiero krzesła z wami od rana, ale to było bardzo niewiele, bo na to, co się dzieje innego jeszcze i na scenie, i w plenerze, i warsztaty, na które was zachęcam bardzo serdecznie i teraz powtarzam, wszystkie warsztaty są nieodpłatne. Można z nich korzystać za rynku tradycji, który jest na dolnej części tego placu, zaraz nad Urzędem Miasta, można powiedzieć blisko. No a gaździno bacowo to jest,
E, to jest e, taka gaździno góralsko, skoro jest żoną bacy. I tu dopiero, moi kochani, e, słuszne jest powiedzenie, że baba w doma trzymi trzy węgły, a co dopiero chłop. Czemu? No bo tako gaździno przez pięć miesięcy zostaje w domu sama z dzieckami, z gazdówką, z grabieniem, e, ze wszystkim, no bo chłop jest na bacówce, dopiero se musi radzić. E, Wszystkie i chłopskie roboty są już doma zrobione, i te babskie, i dzieciska dopilnowane, wychowane, w związku z tym mimo zorno bacowała. Jedno z takich bacowych momentów właśnie z produktami, z produktami z owczego mleka i zachęcam teraz was bardzo serdecznie, bo są i oscypki wędzone, i niewędzone. Jest bunt, czyli ser biały po prostu, ser łowcy nazywa się. Jest bryndza, bo jak ten ser jest taki tak wczorajszy, przedwczorajszy, to się troszkę do soli i bryndza na piątek, na dziś wspaniałe i oscypki na ciepło małe oscypeczki, takie malutkie chleby w różnej formie, nazwane były redykołkami. Ale czemu? Bo jak się redykali na jesień, bardzo często hasali dom, oddawali łowce swoim gazdom, to te łowce to jest bardzo mało sera, stąd tych łowców się nie dało zrobić. A z kolei tych malutkich troszkę zrobili to w formie serca, w formie rozety, w formie jelonka, kury, no i takie małe dzisiaj macie maluczkie w formie oscypeczka. To tymi znajome oscypeczkami częstowali dziecka, które stoją przy drodze, tam sąsiadów, właśnie jak się No ale to bacówce będziemy gadać piękno, to było o hasach, o bacach, o łowcach, jak widzicie, po sobie już tego momentu, pewnie będą zawarte łowce w piętnastego, czyli ostatni dzień targów.